Hej, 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 siemanko, witam was na kolejnym filmie, na kolejnej zasiadce. Słuchajcie, po złapaniu tego karpia na ostatnich tych zasiadkach, co byłem, byliśmy jeszcze na tej starej miejscówce pięć razy. Nic nie udało się złapać, nic w ogóle nie brało, więc postanowiliśmy się przenieść. Przenieśliśmy się w to miejsce, co w tamtym roku. Powód tego przeniesienia w zasadzie jest ten sam. Chodzi dokładnie tutaj, zaraz wam pokażę. O te siatki. No trochę muszę dalej. I chodzi dokładnie tutaj o te siatki, które są rozłożone i tam pływają ryby i one są dokarmiane. I myślimy, że po prostu ta ryba, ta ryba tutaj przyszła. Może w większości z kanału przypłynęła. Mamy już zaawansowaną jesień. Jeszcze czekają mnie może dwie, maksymalnie trzy zasiadki na tym kanale, ponieważ do końca, mamy już listopad w ogóle, a do końca listopada mam wykupione pozwolenie tutaj na te kanały. No ale też wiadomo, nie będę przyjeżdżał tutaj w każdy dzień wolny, jaki mam od pracy. No i co, przyjechaliśmy dzisiaj. Dzisiaj jest ogólnie sobota, trzynastego listopada. Przyjechaliśmy gdzieś z godzinę temu. Zanęciłem też trzy łopatki kukurydzy. Od razu mówię, że prawa wędka jest właśnie zarzucona na kukurydzę, lewa wędka jest zarzucona na, na trzcinę. Jeśli chodzi o właśnie o takie łowienie, to nic się tutaj nie zmieniło.
Zaraz wam pokażę wędki. Już przybliżymy. Tak jak powiedziałem, lewa wędka trzcina, prawa wędka kukurydza. Jeżeli nie uda się dzisiaj nic złapać i przyjadę jeszcze na ryby później w jakiś inny dzień, to będzie po prostu ciąg dalszy tego filmu. Ja wam tam zadatuję, jeżeli będzie branie, yy, jaki to był dzień i która godzina nawet. No by coś jeszcze wzięło, by coś jeszcze uderzyło. No mam nadzieję, że się uda. A tak wygląda zbiornik elektrowni Konin jesienią. Jeszcze raz wam pokażę kanał. No i tak to wygląda. No dobra, słuchajcie. Na razie odmeldowuję, no bo co tu też będę więcej mówił. I czekam na branie. Jak nie dzisiaj, no to w inną, w inny dzień, w inną zasiadkę. Bez odbioru. O, on już tu jest pod krzakami. No jest, jest amur.
Ładny.
Nie, nie tata, bo tam nie widać. O, to jest właśnie to, co on robi.
Na ścinę?
Tak. Mały Armagedon, <laughs> ale daje radę. Tutaj mamy. Tak jak mówiłem, lewa wędka na trzcinę, prawa na kukurydzę. Nieduży, może ma z półtora kilo, ale wziął.
No, trzeba go wymęczyć, jak to amura, bo on zawsze tak robi, jak na powierzchni to wariuje. Ale powiem wam szczerze, że piku nawet nie zapikało. Na tą trzcinę to one tak tu biorą trochę. Nie, nie wiem, dlaczego złapałem teraz amura. A, mam na płetwie. No tak. O, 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 nie szarp się, panie. Dolną wargę. Dostał dolną wargę. Chcę go wypuścić, nie chcę go męczyć, tylko chcę wam chcę pokazać na kamerze to. Ojej, no ale uciekł. Siemanko, witam was w kolejnym fragmencie <laughs> tego filmu. Słuchajcie, wczoraj po złapaniu tego amura i, i ucieczce tej ryby, można tak powiedzieć, nie miałem już nerw do <laughs> nagrywania filmu. Byłem bardzo zdenerwowany, że, że tak się stało, jak się stało. Chciałem rybkę wam pokazać <clears throat> tam na dole, na, przy wodzie. Wyślizgnęła mi się z ręki, na szczęście wyleciała prosto do wody. Rybce się nic nie stało. Też miałem wam datować, yy, też miałem wam datować, yy, kiedy będę na rybach, bo ta, ten film będzie złożony z trzech zasiadek. No wczoraj był szesnastego, dzisiaj jest siedemnastego listopada. Co jeśli, jeśli chodzi o branie, to, to jak widzieliście, nawet nie, by, nie było piku, nic nie, nic nie pikło. Wędka się po prostu i swinger zatrząsł. Dobrze, że siedziałem przy wędkach. No i udało się dźwignąć tą wędkę i tą rybę złapać. Dzisiaj mamy siedemnastego listopada. Jedziemy z kolejnymi nadziejami, jedziemy na sześć siedem godzin i zobaczymy, czy coś złapie, czy nie. No i dobra, widzimy się na kanale.
Słuchajcie, niedługo się zwijamy. Ostatnie minuty zasiadki. Chciałem przejść do takiego podsumowania. Nie żałuję, że tu przyjechałem, ponieważ udało się złapać tego amura. Uff. Ten film, który teraz widzicie, nie wiem, czy on się pojawi jeszcze w listopadzie, czy dopiero w grudniu, ponieważ teraz będę miał trochę innych zajęć. Mogę nie mieć czasu po prostu zmontować ten filmik. Oj, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Tak jak powiedziałem, nie żałuję, że przyjechaliśmy tutaj. Udało się złapać tą jedną rybę. Scenariusz podobny tak jak w tamtym roku. Też tutaj mniej więcej z tego okresu też jest filmik. Zamieszczę link do tamtego filmu. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to lewa wędka była zarzucona na trzcinę, prawa wędka była zarzucona na kukurydzę. Później obydwie zarzuciłem na trzcinę i po następnych dwóch godzinach wróciłem do, do pierwotnych przynęt, czyli trzcina od lewej, od prawej kukurydza. Ale już dzisiaj raczej nic już nie weźmie, dosłownie jeszcze parę minut będziemy nad wodą. Uff. I co mogę dalej powiedzieć? Zostawcie pod tym filmem lajka, subskrybujcie kanał. I co, tak naprawdę to już ostatni widok dla Was z kanału Ciepłego.